Mam me oczy, udajesz niewinnego, przepełnionego czystą wodą. Mówisz, próżno mnie nie tyczy. Naprawdę myślisz, że uwierzę? Bawisz się mną jak zabawką, kujesz me serce nożem. Sądzisz, że nie widzę? Ale dość. Odciąłem się teraz od Twojej osoby, uwolniłem się. Ty, potworze, jak mogłeś tak nie ranić? Przestałem zabiegać o Twoją uwagę. Twoje głupie tłumaczenia mam gdzieś. swe ciało z twojego brzudu i czuję, że jestem czysty. Jestem czysty. Naprawdę myślałeś, że to będzie wieczne. Sądziłeś, że nie oczyszczę się z Twojej trucizny brudu. Czy komentarz powiedziałeś, że, że odejdę? Na pewno. Bo jest mi lepiej bez tej osoby. Nie muszę ci się podlizywać. Pod i tak swym podejściem zmazujesz mnie. Manipulujesz kryształowo. Gratuluję. Ale dość. Umoję swoje ciało z twego brudu i czuję, że jestem czysty. Jestem czysty. Założę się, że gdybym chciał twojej pomocy, ty byś mnie. Oblałeś mnie kwasem. Łez. Była dobrudna brudna postos. Mimo to w prysznicu wyszłam z niej. Obmyłem się i poczułem się czysty. Jestem czysty. Czysty.